Dzieci Pana Majstra, rozdział 9. Co zobaczyła wróżka w czarnoksięskim zwierciadle. W domku majstra u przedmieści, co się bieli hen daleko, słychać głośny płacz niewieści. To z majstrowej uczu łzy cieką. Choć spóźniona już godzina, nikt nie zasiadł do wieczerzy. Płacze matka u komina, krając chleba bochen świeży. Jeśli jeszcze i noc zleci i nie wrócą się do domu jej najmilsze, słodkie dzieci, komu chleb ten odda, komu? Bochen wypadł z drżącej dłoni, twarz ukrywszy w brzeg fartucha. Matka łzy bolesne roni i znów czeka, i znów słucha. Od południa czeladnicy, mąż i sąsiad jaki taki, wciąż szukają w okolicy, czy nie trafią na ślad jaki. Aż pan majster, strapion srodze, poszedł szukać drogich dzieci do gospody, co przy drodze wielkich liter złotem świeci. Tu jest wiszynk pod kogutkiem, gdzie sprzedają piw o z wódkiem. Ojcu snuło się po głowie, że się tam o dzieciach dowie. Zaczem w kącie zasiadł ciszkiem, trąbiąc kielich za kieliszkiem. I tak martwił się głęboko, furdum burdum mocium panie, aż mgłą zaszło jego oko i rozległo się chrapanie. Gdy tak w zgiełku i hałasie majster tydzień śpi, aż miło, spójrzmy z wróżką, co w tym czasie w domu jego się zdarzyło. W ciągłej pracy, w ciągłym ruchu drepce zacna imć niedziela. Teraz piernat niesie z puchu i na łóżku go rozściela. Aż jęknęła, dobry Boże, i Ty, Matko Mario Święta, daj, niech się już tak nie trwożę, niech się znajdą me pisklęta. Tu błagalnie wznosi dłonie, o Antoni z Padwy Święty, Ty, niebieski nasz patronie, spraw Twej łasce niepojętej. Niech odnajdą moją zgubę, niech się wrócą dziadki lube, a ja ku Twej wiecznej chwale biednym oddam me korale. I nie mogąc przyrzec więcej, chwyta w dłonie piernat z pierza i w bolesnej serca męce puch podbija w takt pacierza. I tu widno jak na dłoni święty pomógł jej Antoni. Bo wtem, co to, wielki Boże, słychać jakiś kwik u bramy.
I znajomy głos na dworze pisnął cienko, chciem do mamy. Budka, dzieci, matka blednie, takie szczęście nią owiadło, że w radości swej bezwiednie biegnie ciągnąc prześcieradło. Wtem trzasnęły drzwi z łoskotem i przed drżącą szczęścia matką, zakurzone, zlane potem, staje krągłych prosiąt statko. Panno święta, o anieli, a dziateczki z godną gamą, jak nie kwikną ku niedzieli. Krum, krum, mamo, mamo, mamo. A prosiątko z miną budki już za szyję matkę dusi, ryjek tuli okrąglutki, piszcząc, budka u mamusi. Drgnęło serce dobrej matki, już nie patrzy, już nie pyta ani dociec chce zagadki, tylko ściska, tylko wita, tylko tuli upojona świńskie ryjki, świńskie łebki i powtarza ich imiona i całuje w ryjki, w ślepki. Twarz jej liże sześć ozorków, słychać piski, słychać śmiechy, a z ogonków u rozporków kręcą młyńca w znak uciechy. Przygarnąwszy wszystkie społem, niby kokosz swe pisklęta, matka sadza je za stołem, błogim szczęściem wskroś przejęta. Toż kwik rozległ się w izdebce, gdy im wzniosła z kaszą mleka dziatwa krząka, mlaska chlebce, aż jej płyn po ryjkach ścieka. I majstrowa sama nie wie, gdy tak tłoczą się przy misie, czy w pokoju jest, czy w chlewie, czy jej wszystko tylko śni się. Wtem głos budki się podniesie, małą pchają wciąż do ściany. Przecież budce też jeść chce się, dosyć macie już gałgany. Matka oczym swym nie wierzy, bo prosiątka w tej minutce odskakują od wieczerzy, robiąc miejsca małej budce. A Sobótka niczym dama łebkiem kiwa im łaskawie. Jak się dobrze najem sama, to tloseckę wam zostawię. Chodźcie z budką papać ptaśki, chodźcie plętko gawlonaśki. Na to z kąta popad ławą para ptasząt kształtu kruka wyskakuje na stół żwawo i dziobami w miskę stuka. To naprawdę nie do wiary, ze zdumieniem matka patrzy. Czy to sen jest, czy to czary? Mówcie, dzieci, co to znaczy? Na to dziatwa wszczyna kłótnię. Wszystkie drą się, krzyczą naraz i tak plotą bałamutnie, taki robią zgiełk i hałas, że majstrowa nic nie słyszy, jakby tartak miała w głowie, aż znów budka ich uciszy, niech najlepiej śloda powie.
Cud naprawdę, co się dzieje, na głos małej wieprzków statko ryjki zwiera i niemieje, patrząc w budkę z minką rzadką. Tylko świnka z noskiem środy na kolanach matki siada i niezwykłe ich przygody im ci niedzieli opowiada. Jak gawronki dwa spotkali, którym obdarł kot ogonki, jak ubranka potargali i do wróżki szli przez łąki, jak za wielką złotą bramą zostawili budkę samą i tak się o budkę bali, że przez mur się w sad dostali i owocu widząc tyle, przystanęli tam na chwilę. Tu wstyd zdławił małą świnkę i jąkając się powiada, gdyśmy zjedli odrobinkę, przyszła jakaś pani blada i strasznie się złościła i w świnki nas zmieniła. Raptem budka sprawiedliwa potok słów przerywa środzie. To jest prawda nieprawdziwa, tak nie było w tym ogrodzie. Oni ładny bal zlobili, wszystko zjedli, połamali, takie mamo grube byli, bo tak ślaśnie się napchali. Bluśka bardzo się martwiła, dobrze, że ich nie wybiła, bo mnie nic nie zostawili, tylko wszystko poniszczyli. Próżno dziatwa budkę straszy, chce jej przerwać, kwiczy, tupie. Budka z ryjkiem pełnym kaszy kończy, oni bardzo głupie. I z pogardą dzieci zmierzy, na to banda w bek uderzy. Płacze gorzko i majstrowa, Jezu Chryste, co się dzieje? Na toż ona dzieci chowa, by wyrosły z nich złodzieje i swawolą ich przejęta, rzekła do nich we łzach cała. Cudza własność to rzecz święta, słuszna kara was spotkała. Ach, mówiłam nieraz, dziadki, kto nie słucha ojca, matki, ten psiej skóry słuchać musi, bo go diabeł zawsze skusi. Ot i przyszła kara boska, teraz kształty prosiąt macie. I tu nagle się zatroska, jak ja wam pokażę tacie. Wzmógł się na to płacz dziateczek, szlocha matka z twarzą zbladłą, a że wszystkim brak chusteczek, więc łzy leją w prześcieradło. Potem chciała Środa dalej opowiedzieć o pierścieniu, lecz nie dało się to wcale, bo po ciężkim odetchnieniu małe licho, mrużąc oczy, rzekło: teraz budka sita, niech środa nie tlajkocy, budka będzie śpać i kwita.
A sio, dość już macie Kaśki, idźcie na pieć gawlonaśki. Ledwie rzekła to dziecina, środa zdanie w pół ucina, a na piecu dwa gawronki roztaczają swe ogonki. Próżno matka prosi, pyta, bractwo stoi oniemiałe, a Sobótka jak zabita śpi, zwiesiwszy uszka małe. Lęk ogarnął imć majstrową, skłopotaną chyli głowę i zgarnąwszy statko razem, przed ołtarzyk z dziećmi zmierza, by jak co dzień przed obrazem klęknąć z nimi do pacierza. I drży z trwogi, czy zła siła serc jej prosiąt nie zmieniła. Lecz po chwili z ulgą widzi, choć i łkanie rwie jej duszę, że się dziatwa psot swych wstydzi, że uklękła w wielkiej skrusze. I że w myśli litanijki szepcze, we łzach kąpiąc ryjki. Więc dodaje malcom ducha, kto zamyśla o poprawie, tego pewnie Bóg wysłucha i przebaczy mu łaskawie. Może wam i karę skróci, śpijcie, drogie niebożęta, może tatko dziś nie wróci, wejrzy na nie Panno Święta. Z tej pociechy wielce rada, banda biednych, małych świnek wkrótce w słodki sen zapada, nos wetknąwszy w puch pierzynek. Z budką trudu jest najwięcej, ani drgnęła jej powieka, kiedy wziąwszy ją na ręce, matka z niej sukienki zwleka. Sapie przy tym tak szczęśliwie, że majstrowa ją przyciska i całuje w pyszczek tkliwie, wtem, gdy na nią patrząc z bliska, rysów szuka swej dziecinki, widzi, że pierścionek złoty pulchną łapką małej świnki wężowymi objął sploty. Znów niepokój matkę ściśnie, smutnie patrzy na Sobótkę. Czyżby mała lekkomyślnie skradła komu tę błyskotkę? Boże drogi, Boże miły, co te smyki nabroiły? Zwolna pierścień drżącą dłonią ściąga, kładzie przed obrazem, gdzie Padewski się Antonio chyli z dobrych ucz wyrazem. Lecz gdy wraca od łóżeczka, w którym szósta śpi świneczka, raptem oczy słoni ręką, bo ujrzała przez okienko, że ptak jakiś w pierścień wlepia dwa świecące, krągłe ślepia. Szybko, krzyża czyniąc znaki, zatrzaskuje okiennice. Mary to czy wilkołaki? Wszędzie dziwy, tajemnice. Lecz już zgadnąć się nie sili, czego chce ten opętaniec. Wzdycha, nisko głowę chyli i odmawia swój różaniec. Gdy tak klęczy na podłodze, zadrzemało się niebodze. Wtem do uszu imć niedzieli dobiegł jakiś głos z gościńca.
Majster ile sił w gardzieli śpiewa, laską czyniąc młyńca. Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała, pijesz ty, piję ja, kompania cała. Matka porwie się na nogi, szybko w światło lampy dmucha, bo już majster wchodzi w progi, wyśpiewując z miną zucha. A kto nie wypije, tego we dwa kije, łupu cupu po kożuchu, tego we dwa kije. Tu się majster w animuszu izbę wtoczył w kapeluszu. Ledwie jednak spojrzał w koło, poznał swoją połowicę, zdjął kapelusz, otarł czoło i strapiło mu się lice. Oj, żonusiu, oj, niedziółko, tak i chodzę, chodzę w kółko, a tu niby księżyc świeci, a ja szukam, szukam dzieci. I tak chodzę, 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 a tam świeci się przy drodze i wypiłem kieliszeczek, tak za zdrowie mych dziateczek. I za twoje, mamo, zdrowie i szum mam teraz w głowie, jeden duży i dwa małe, i zalałem troszkę pałę. Widzisz, żońciu, to nie dziwy, gdy kto taki nieszczęśliwy. Tu pan majster w głos zaszlocha, toć on dziadki z serca kocha. Cyt, cyt, Tydziu, drogi, miły, Bóg wysłuchał prośby matki, dzieci nasze powróciły, troszkę tam zniszczyły szatki. Różne przejścia miały tatku, bo zbłądziły na ostatku. Wielki z tego był ambaras, tylko stygnie nam wieczerza. Chodź, opowiem wszystko zaraz, ciągnie majstra do alkierza. Ale majster szczęśliw wielce ręce składa, a wisielce, moje małe, drogie smyki, jutro tego dam im wnyki, jutro tego będzie lanie, furdum burdum mocium panie. Ale dzisiaj, panie, tego ucałuję raz każdego. Żona go za połę chwyta, nie, nie, Tydziu, chodźże ze mną, ujrzysz dzieci, gdy zaświta. Teraz przecież w izbie ciemno, zrobisz rwetę, zrobisz hałas i pobudzisz dziadki zaraz. I gwałtowną czując trwogę, dłońmi mu zagradza drogę. Ale majster ją odpycha. Duszko moja, cóż u licha, cóż takiego im się stanie, choć ich zbudzę, mocium panie. Pocałuję raz każdego, raz przytulę ich do serca. Przeciem ojciec, panie tego, a nie żaden ludożerca. O straszliwej męki chwila, widzi matka, jak się schyla i jak wielkie swe wąsiska w puch poduszki biel wciska. Pocałował bez hałasu, ale zamiast lic atłasu Na buziakach swych dziewczynek wyczuł ostry włos szczecinek. Czyżby go zamroczył trunek, drugi składa pocałunek. I znów rzecz to niepojęta, ustakuje szczeć przeklęta. Szybko się do chłopców zwraca, po poduszkach dłońmi maca i z okropnym strachem w duszy czuje świńskie ryjki, uszy, świńskie karczki, świńskie brzuszki ułożone na poduszki. Otulone i nakryte, śpią prosięta jak zabite. Wtedy krzyknął majster: żono, uczyniłaś rzecz szaloną, odkądże ci się zachciewa mieć za dzieci świnie z chlewa? Precz mi z łóżka, precz prosiaki, ja się wam tu dam we znaki. I gniew taki w majstrze zbiera, że pierzynki z malców zdziera, a że w głowie okowita szumi, nóż ze stołu chwyta. I z nożem leci do sobótki. Jeden błysk jak mgnienia krótki i coś hukło na kształt gromu, aż się wstrząsła chatka cała. To w królewny szklanym domu wiotka postać się zachwiała. O marmury lustro jękło i w 100 części się rozpękło, a królewna na kobierce padła, dłońmi ścisnąc serce. Już nie wie wróżka biała, że ocalił jej maleńką kruk, co szybciej niżli strzała, przez wyrwane wpadł okienko, że zakrakał na pułapie tuż nad głową jej dziecięcia i pierścionek dzierżąc w łapie, w głos wymówił te zaklęcia. Na usilne me żądanie, cud królewny rozkazanie, zanim pamięć słów uleci, niech się świnki zmienią w dzieci. Że na wronki skinął potem i że znikli z piór łopotem. Nie wie też, że majster biedny krzyża zrobił ruch bezwiedny, że ujrzawszy czarne ptaki, nóż wypuścił z drżącej dłoni, myśląc, że to są majaki, że mu wódka w uszach dzwoni. Bo gdy spojrzał znów na łoże, ujrzał małe swe niebożem, jak zwinięte na kształt kulki, śpi podparte rączynami i owite w biel koszulki, razem z środą i z chłopcami. Wtedy z twarzą łzami zalaną padł przed żoną na kolano, krzycząc: nigdy, żono luba, nie zaleję więcej czuba. A niedziela rozrzewniona czule wzięła go w ramiona. Po czym mąż i żona z połem z rozjaśnionym klękli czołem i pobożne wznieśli pienie za dziateczek ocalenie. A gdy wreszcie z klęczek wstali, znów serdecznie się ściskali i pokładli się z kolei pełni szczęścia i nadziei. Cyt, usnęła majstrów para, słychać jeno tyk zegara.